Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bany. W dzisiejszych dozwolonych modach być może niedozwolony mod, tego nie wiem, także trzeba to sprawdzić przed użyciem. Pewnie widzicie z tyłu tą czerwoną ścieżkę, tu czerwoną ścieżkę, tutaj żółtą ścieżkę. Już śpieszę z wyjaśnieniem. Pojawił się mod zrobiony przez rosyjskiego gracza, który, na który na mapach mamy wyrysowany dokładnie sposób, w jaki wjeżdżamy na boosty. W tym momencie jesteśmy na przełęczy, oczywiście nie jest to jeszcze na wszystkich mapach, jest na niektórych, ale zwróćcie uwagę, jadę po żółtej linii i spokojnie wjeżdżam na pierwszy buścik. Jeśli chodzi o fakt, czy jest dozwolony, nie mam pojęcia, nie sprawdzałem Wargaming, to jest nowa sprawa, także Wargaming jeszcze nie zdążył się tak naprawdę do tego ustosunkować. Wjedziemy, o, odcięło zasilanie, może być ciężko, jakoś się udało, może... Dobra, ja tego boosta nie znam, on jest mało przydatny, także być może pojedziemy na inny, na który się uda wjechać. Sprawdzałem to na kilku mapach i tak, na Przełęczy jest, na Piaszczystej Rzece zdaje się też jest, nie było na przykład na Redshire, także prawdopodobnie wszystkie te mapy, które nasz kochany deweloper z Rosji zna, na tym zrobił. Zwróćcie uwagę, tą linię już widać z daleka, także dokładnie będziemy wiedzieć, w jaki sposób wjeżdżać, żeby dostać się na samą górę. Jestem ciekaw, napiszcie, czy jeździliście trochę po boostach, czy jeździcie, czy wykorzystujecie w randomkach i czy waszym zdaniem warto to wykorzystywać. Mod jest oczywiście czasowy, ponieważ pojawił się niedawno i w momencie, kiedy wejdzie dziewięć dwadzieścia, będzie nieaktualny, ponieważ mapy przechodzą w H D i boosty mają być totalnie zlikwidowane, no ale zwróćcie uwagę, dzięki temu mm, yy, narysowanemu narysowanej ścieżce bez żadnego problemu możemy wjechać tak naprawdę na każdy boost. Z czasem, z tego co wiem, mają być mapy uzupełniane i ma być coraz więcej y, tych ścieżek, także będzie je można wykorzystać. Zaraz wjedziemy na drugi boost, być może się uda. Link oczywiście dam w opisie, ale zaznaczam, że robicie to na własną odpowiedzialność, ponieważ nie jestem, nie mam zielonego pojęcia, czy jest dozwolony. No i zielony wjazd, także nie było żadnego tak naprawdę problemu. Teraz bym się chciał dostać na górę, bo tutaj można dojechać tak naprawdę aż do bazy. Ja to kiedyś praktykowałem, tylko nie wiem, czy mi się w tym momencie uda. Może napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć odcinki, w których nie ja, bo ja jestem za słaby w jeżdżeniu po boostach, bo się tego nie uczę, nie mam na to czasu, ale może chcielibyście zobaczyć, jak któryś z topowych graczy wjeżdża na te boosty. Wtedy bym poprosił, żeby pojechał treningówkę, pokazał co i jak i być może wam też to się przyda, tylko tak jak mówię, to jest tak naprawdę czasowe, ponieważ za niedługo boosty będą całkowicie zlikwidowane. To napięcie normalnie przy... No i niestety spadłem w ostatnim momencie, może jeszcze spróbuję podjechać, jak się nie uda, to olewka, będziemy, będziemy kończyć odcinek. Boosty to jest dość drażliwy temat, jedni uważają, że są bardzo fajne, inni uważają, że powinny zostać jak najszybciej zlikwidowane. Niektóre zostały już zlikwidowane, jak na przykład tutaj powstawiano ściany i one paradoksalnie zamiast utrudniać wjeżdżanie na busy, ułatwiają to, to wjeżdżanie, także no, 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 no. No niestety, nie udało się, byliśmy blisko, ale, ale zjechaliśmy chyba już tak naprawdę, mm, nie pamiętam. No dobra, jeszcze jedno podejście. Jest i po kilku tysiącach faili w końcu udało mi się tu dojechać. Teraz daj się tak. I jesteśmy na samej górze, także teraz jeśli uda mi się jeszcze dolecieć w ostatnie miejsce, pokażę ostatnie miejsce. Mamy czterdzieści osiem sekund. Także powiem wam szczerze, trochę jeździłem. Jeśli zobaczycie na zegar, to na pewno zauważycie różnicę. Po drodze tutaj nie mamy żadnych boostów, także odważnie jedziemy przed siebie i będziemy kombinować wjazd na następnego. To jest czerwony, czyli najtrudniejszy. Tu już widać po lewej stronie, jednak nie na tego będę próbował wjeżdżać. Spróbuję na tego, który pojawi się po prawej stronie. Jeśli gdzieś widzicie jakieś dziwne boosty i tak dalej, no to teraz już wiecie, jak się tam dostaję. No niestety nie udało się wszystko w odcinku. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.